Cześć!
Cześć, witajcie na kanale Marzena.
I Marek.
Wiatr trochę rozwiewa włosy, właśnie wracamy z zakupów. Zobaczcie, jakie piękne gerbery. O, Marek, nie widzę. Kiedyś, y, kiedyś były popularne, nie? Gerbery.
Mm, za mojego dziecka, ale inne były. To są jakieś mikrogerbery. Ale nieważne, w dzisiejszym odcinku się wyjaśni odpowiedź na jedno pytanie.
A, pytanie, często pojawia się właśnie ono w komentarzach różnych, bo dlaczego ja właściwie zrezygnowałam z pracy, nie?
Po ostatnim filmikiem, czy Marzena jest w ciąży?
Różne były, e, tak, najwięcej właśnie było takich e, przypuszczeń, że to na pewno ciąża. Czym ty teraz będziesz się zajmować? Dlaczego zrezygnowałaś z pracy?
A czy to nie jest ciąża? To oglądajcie ten filmik, a na pewno się dowiecie, czy to jest na pewno ciąża, może nie.
Pod koniec filmiku się dowiecie, a dziś, no gdzieś tam w trakcie, a dziś idziemy na urodzinki, jest piękny dzień, e, będziemy w ogrodzie świętować urodzinki, spotkamy pewnie waszych znajomych również, e, Hania.
A nie wiadomo, czy pod koniec.
I no i co, lecimy.
Jedziemy.
To na razie, pa!
Pa.
Słuchajcie, jesteśmy już na urodzinkach, zobaczcie, a z nami są balony! Tak, u Michasi możecie zobaczyć, co to się działo z tym czarnym balonem. On jest big mega, a te malutkie...
Ale i tak nie jest jeszcze taki duży, jak y, powinien być, bo brakło już niestety hello, słuchajcie.
O, Marek. Z resztek helu zrobiliśmy jeszcze taką kaskadę balonową, ale... No dowiąż jeszcze tego jednego. O, Edyta przyszła. Idę się przy, przywitać z moją chrześnicą.
Przeżegnać. Dobra.
Widzicie ten zegar? Sierpień. A dziś mamy który?
Pierwsze września.
Zobaczcie, zaznaczymy sobie tutaj. Wow. <laughs> Tak. No to co robimy? No skoro mamy pierwszego września, ostatni dzień wakacji, no to musimy zamienić kalendarz z sierpnia. O, kto tu jest na tym wrześniowym? Ups, jest.
Co to jest?
Wiecie, kto to jest?
To.
Ojej. Mm, teraz wam nie powiem. Ale my jesteśmy tutaj. Ostatni dzień wakacji. Czy wy to czujecie? Ale piękne. To jest jakaś postać z bajki. Słuchajcie, piszcie, ja mam to na końcu języka. Ale dobra. Nie będę mówiła, bo nie trafię. A tu zobaczcie. Magnesy. Michasia ma magnesy na yy, yy, grzejniczku. Dlatego, że my nie możemy trzymać magnesów na y, lodówce, ponieważ my ją mamy w zabudowie i <laughs> niestety tam się nie trzyma magnes. Ostatni magnes, który ma, dostała tu. Aj, o czekajcie, wyostrzę, wyostrzę. O, może tu będzie mu łatwiej.
Jest. Ostatni magnes, który dostała, to I Love Kołobrzeg. Od babci Lusi, dziadka Antka, nie? Byli w Kołobrzegu. Serce z bursztynami. No i jest tutaj do kolekcji. Z tego roku wakacji Lublin, Toruń.
Lublin, Toruń. Yy...
Nie, Wrocław to z tamtego roku jeszcze masz. No i pewnie coś by tu się znalazło, nie?
I jeszcze ten.
To jest Chrzest Hani.
I jeszcze to.
I które?
Ten, to w Lublinie.
To Lublin. No, to jest lawenda. No, a to z tamtego roku. Hej, zima w Zakopanem, ale to już za kilka miesięcy. Dobra, a my? A my dzisiaj w ostatnim dniu wakacji właśnie wybieramy się na spacer. Jest piękna, słoneczna pogoda, jest bardzo ciepło, chyba około trzydziestu stopni na zewnątrz. Ech, ja już tu muszę, wiecie, troszeczkę się em, <clears throat> oczyścić z potu. No i idziemy na spacer, potem idziemy do kina. Do kina. Michasia ostatnio ma fazę na Playmobil, więc idziemy na filmik Playmobil. No i pewnie jeszcze na koniec pojawią się lody i wracamy do domu. Przygotowania na jutrzejszy dzień. Chyba się nie spóźnimy, nie zaśpimy. Tak jak było w śnie Michasi na filmiku u niej. Słuchajcie, jesteśmy już w drodze, tak, do kina.
W Katowicach.
Ciekawe, czy jak to będzie słyszalne, bo ja, Marek, a tu mam, Marek zamontował mi na kamerce takiego futrzaka, <laughs> takiego szczura, wy tego nie widzicie, który ma zapobiegać temu, żeby było, były szumy, tak, szumy wywołane wiatrem.
To muszę iść. Szczura takiego małego. Szum wiatru.
Także trochę wieje, jest troszeczkę wietrzyk, także jeżeli go nie słyszycie, to znaczy, że futrzak się sprawdził.
Ale to jest taka...
A futrzak jest, dostałeś go, prawda, ten pomysł?
Mhm, ale to w ogóle jest taki patent e, trochę, jak się to mówi? E, chałupniczy, o.
No, nie jest to profesjonalne jakieś takie, ale no, zdaje chyba egzamin.
Ale w sumie ten duży mikrofon z futrzakiem też jak jest. Pamiętasz, jak byliśmy gdzieś tam, co mocno wiało? A wiem, na Kasprowym, to też nic nie było słychać.
W każdym razie obydwoje to stosują i im się sprawdza. Także zobaczymy u nas, czy też tak będzie. A tymczasem idziemy, słuchajcie, pustki na ulicach.
Na obydwoje.
No bo dzieci
Wszyscy do szkoły się przygotowują.
<laughs>
się już gotow- y, przygotowują do szkoły.
Misia. <laughs> Tak, do szkoły, ale słuchajcie, jak mniemam od jutra będzie już troszeczkę na ulicach tak, pełniej.
Dziki tłum. Auto za autem, korki.
Korki. W ogóle zawsze przed ósmą dzieci widać to, jak wędrują do szkoły z rodzicami, same. Także no, już się zacznie rok szkolny.
A wiecie, że Marzena już nie będzie pracowała?
No to wiedzą, ale jeszcze nie wiecie, z jakiego powodu. Za chwilę wam o tym opowiem.
Ba, nie wiecie z jakiego powodu i nie wiecie chyba może gdzie w końcu pracowała. Ciekawe, czy się wam przyzna.
I czym się będę zajmowała, tak jak mówiłam, w tym filmiku na pewno to wyjaśnię.
Na co z tą ciążą?
No to zaraz, uwaga, trzy, dwa, jeden, zero!
Co tu jeszcze w nowościach mamy?
W nowościach nic nie ma dla dzieci.
Mhm, no tak, wakacje się skończyły, to teraz już nie ma.
Salę mamy na dole.
O, jest Dora. No to idziemy, bo jesteśmy już spóźnieni.
Na dół.
No, Michasia, pamiętasz?
Dora miała wchodziła tak. Tak.
Dora.
Ale to nie jest taka Dora, jak w bajkach była.
O, Dora zniknęła. Kiedyś znałaś, e, e, oglądałaś, prawda?
No, oglądałam Dorę, ale to nie jest taka, wiesz.
Ale to w bajkach, e, to była wersja animowana Dory. Czekamy jeszcze na tatę i idziemy. Jest coś dla dzieci.
Jakiś baranek show.
Baranek Shaun, Farmagedon.
Angry Birds dwa.
A czekaj, od kiedy to jest?
Nie piszę.
Czekajcie. Ale dziwna ulotka, bo nie widzę tutaj, od kiedy to jest.
No. Angry Birds dwa dwudziestego września.
No to już widzimy.
W kinach od trzynastego września.
dwudziestego września Angry Birds i Wyprawa Magellana. Czyli są też filmy dla dzieci i młodzieży. No, a tu też są?
Toy Story był.
A, Toy Story. Wiesz, że ja bym się wybrała? O, Playmobil, to jest nasz dzisiejszy film mini.
Ale już nie ma Toy Story, bo nie było. Szkoda.
A Toy Story, pokaż, od kiedy są Toy Story?
Od dziewiątego sierpnia.
Daj. Aha, od dziewiątego sierpnia. Nie, no myślę, że jeszcze są kina, w których um, będziesz mogła to znaleźć.
Mhm.
Słuchajcie, czy ja o czymś nie wiem? Coś dziwnego zaczyna się dziać, bo wy piszecie w komentarzach o jakiejś ciąży, Marzena coś zagaduje i teraz proszę, na czym została przyłapana. Ona ogląda jakieś ciuszki.
Cześć. No, ja już od jakiegoś czasu oglądam takie ciuszki.
A możesz mi wyjaśnić, bo ja chyba o czymś nie wiem.
Ale czekaj, to jest dwustronne, ale bajer.
Ale ty na Michasie to jest trochę za mało, jak gdyby.
Ale to jest w sam raz na mniejszego bobaska.
Oj, aż, a słuchajcie, aż mi kamera o mało co nie spadła.
A to jest ładne.
Miałeś coś takiego kiedyś.
Wow, to jest śliczne.
Miała, pamiętasz? Ale to jest na Macieja. Dobra, w jakim celu to oglądasz, Marzenko?
W celu kupna.
Ale po co ci to?
<laughs> Chcę to kupić.
Ale takie małe?
Wow, ale śliczne. No jak małe, słuchajcie kochani, no kto by w tym najśliczniej wyglądał na świecie?
Na jakiś mały bobasek na pewno.
Mały bobasek, no.
Czyli?
Czyli Hania. Ja kupuję dla Hani, słuchajcie.
Aha, a ja myślałem, że wiecie, nie wiem, bo, bo widzowie pisali w komentarzach o ciąży.
A co ty myślałeś? Ej, no bez przesady, jak to mogę powiedzieć, nie wiem.
Bo może o czymś nie wiem.
Nie, ach, widzowie pisali, e, tak, jak się zwalniam z pracy, słuchajcie kochani, właśnie chcę wam tutaj to wyjaśnić. Zwolniłam się z pracy nie z powodu tego, że jestem w ciąży, po prostu podjęłam taką decyzję, e, czas na zmianę w życiu. E, teraz będę zajmowała się, e, no, troszeczkę YouTube'em bardziej, copywriter, może montażysta i tak dalej, różne takie rzeczy.
Zmiana branży.
Tak, zmiana branży, nie jest to związane z tym, że ja w ogóle nie będę pracować, <laughs> po prostu zmieniam zawód, tak? Żegnam się z
A może kiedyś nam zdradzisz więcej szczegółów na temat twojej zmiany, czy nie?
Żegnam się z jednym zawodem, wchodzę w drugi. Przez osiemnaście lat byłam nauczycielem, a teraz będę, no, pracowała po prostu jako youtuber, może twórca filmowy.
YouTuberem. Ty, ale nauczycielem, YouTuberem.
Tak, aczkolwiek yy,
Rymy. Rym y, y, częstochowski.
nie, yy, aczkolwiek nie przekreślam yy, swojej yy, poprzedniej drogi kariery, także może to yy, kiedyś wróci.
Wraca do szkoły.
Nic nie wiem, no co życie napisze. Na razie zostaję tutaj, temu się poświęcam, bo to zaczęłam lubić.
Dobra, ale w każdym razie Marzenka w ciąży. Marzenka w ciąży nie jest. O, i wyjaśnione.
Nie, i nie planuję <laughs> być.
A tego to nigdy nikt nie wie. Dobra, to, to do Hani.
Yy, nie, jeszcze, jeszcze poszukam czegoś, może coś będzie fajniejszego, ale to jest super.
A byłoby na nią dobre?
Takie yy, na jesień, nie?
Mm, Michaśka miała coś podobnego, pamiętasz?
Yy, tu tylko wystarczy taki, no, kapturek.
Tylko trochę inne, bez...
No jest śliczne. Ale nie wiem, czy Hania czegoś takiego nie ma. Także poszukam jeszcze czegoś. Także jest wszystko wyjaśnione, także, także wszystko wyjaśnione.
Także, także.
Yy, dajcie łapkę w górę.
A właśnie, jak to z tym rymem częstochowskim? Nauczycielem, youtuberem to jest Rym Częstochowski?
O, może być, tak.
Tak?
No, bo to są zakończone na spółgłoski, samogłoski, wiesz.
Wiecie, że ja o tym nie wiedziałem? Ja wiem, że coś takiego jest, ale po czymś to rozpoznaję, to nie wiem.
No, bo to trochę intuicyjnie teraz mówisz, no ale niech ci będzie. <laughs> Jak to Marek.
Marek to zawsze wszystko psuje, nie? Pamiętacie, jak ostatnio zafarbował?
Bluzkę Michasi. Ale nawet ci wyszło.
Ale wiecie, że to działa? Ale to działa, no. Także farbowanie galaretką. <laughs> Dobra, idziemy szukać.
<laughs>
O, może takie coś można kupić, ale to nie, to jest chłopięce.
Ale nie, nie, nie. To już... Właśnie czemu tak jest, że kolory, nie? Że różowy dziewczynka, a niebieski chłopczyk.
Nie wiem. A tu też jest na przykład uniwersalne.
Tak jakoś się to przyjęło. No w sumie chyba tak, nie?
Chyba.
Ale nie, to już dla Hani za małe.
O, tu jest różowe. Poczekaj, tu proszę.
To też malutkie.
Za małe? czterdzieści cztery?
To znaczy centymetry. Nie wiem, wiesz co?
Co Michaśka by tam znalazła?
Ja już się zaczynam gubić.
Taki ładny.
O, to też ładne, ale to strasznie malutkie.
Ja bym jej to kupił. To jest naprawdę ładne, tylko nie wiem jak rozmiarówka, bo ja się na tym nie znam.
Ale to roz...
No właśnie, ja też się nie za bardzo znam.
Ale ładny koteczek.
Ale mniej więcej wiesz, jak wygląda.
Ale w sumie takie coś jakby było za dużo, to może mieć też na wiosnę, nie?
No.
Słuchajcie, zobaczmy. osiemdziesiąt sześć. Może tutaj na metce jest dokładnie... Wiecie, na ile to jest yy, yy, wiekowo? Na jaki wiek? O, jest.
Ale wiesz, wiek wiekiem nierówny. Od sześćdziesięciu dwóch do...
dziewięćdziesiąt osiem centymetrów.
No.
Ale rozmiarówka jest akurat z tego chyba, ale ładne.
Wiecie co, ja myślę, że to będzie ok. Ona tu musi mieć duży, yy, znaczy długi rękaw, nie? Taki kapturek, nie? I taki...
To, to jest ile? Jaki rozmiar?
O, czyli tu jest tabela. Dobra, Michasia jest spostrzegawcza. osiemdziesiąt sześć centymetrów ja mam.
No to tu jest osiemnaście dwadzieścia cztery miesiące.
A, ej, to chyba za wielkie wzięłam.
Nie no, ale
No właśnie.
Przecież Hania pięć miesięcy skończyła.
Hania jest wielka.
Właśnie ona jest malutka. A ile mam na pięć miesięcy wziąć?
No jeżeli na, od trzech do sześciu to sześćdziesiąt osiem.
Nie, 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 to już weź większe.
Ja bym wziął siedemdziesiąt cztery, bo jest od sześciu do siedemdziesięciu, do dwunastu.
No to...
To was zmartwi, bo nie ma.
siedemdziesiąt, no ale siedemdziesiąt osiem, a osiemdziesiąt, proszę cię. Tu masz osiemdziesiątkę.
O, osiemdziesiątka może będzie lepsza.
A to jest osiemdziesiąt sześć.
Nie, nie, to osiemdziesiąt sześć przesada.
No, żeby się w tym, wiesz, nie utopiło.
Mm, ale ładne.
No, to osiemdziesiątka musi być, słuchajcie. Ja i biorę to. No to co? Podoba wam się? Dajcie łapkę w górę. Śliczny, słodki, prawda? Takie uszka, będziecie plusio. Dobra, bierzemy.
Idziemy.
Milusie. No i witamy was w kolejnym dniu.
Ale już początek niedzieli, jak szliśmy do szkoły.
Proszę, na galowo. Tak, tu jest Mat- e, Marek.
Mateusz. <laughs>
E, galowa pani, jak się czujemy?
No fajnie, no szkoda, że już nie ma wakacji.
Pierwszy dzień w trzeciej klasie.
No.
A, ale dzisiaj się trochę pogoda zepsuła, słuchajcie.
No fajnie.
Całą noc padało, była burza.
Dobra, idziemy tu?
No.
Tak, idziemy tu. Dlatego ochłodziło się, ale fajnie jest. Nie jest jakiś tam, wiecie, przeraźliwy ziąb. Jest bardzo fajnie, przyjemnie. Nowy rok szkolny rozpoczęty. Jeszcze okazało się, że brakuje nam kilku rzeczy.
E, tak, e, trzeba jeszcze skoroszyt i trzeba kupić zeszyt e, w kratkę sześćdziesiąt kartek.
Tak. Tak, sześćdziesięciokartkowy, skoroszyt jeszcze.
Można do sklepu.
No, Michasia już dzisiaj dostała kluczyk do szafki, tam będzie trzymała swoje rzeczy, buty na przebranie, bo tak przebierają buty też dzieci.
Buty.
No i jutro już plan, jutro już mamy lekcję, ostry start, ale plan jest w miarę fajny, ma Michaśka, także na razie.
Ostry start. To przyszedł czas, żeby się pożegnać, a żegnamy się rano. Rano jest godzina dziewiąta prawie.
Tak, dziewiąta prawie.
Michaśka została odtransportowana do szkoły.
A my idziemy do urzędu załatwiać różne sprawy. Ja mam jakieś załzawione oczy, trochę, trochę się ochłodziło.
Nie wyspania chyba.
Nie, bo ja rano zawsze tak mam, jak idę, troszeczkę wiatr zawieje i ja już mam.
Tak? Łzy w oczach. A w ogóle tu mijamy e, moją byłą szkołę. Oczywiście do niej nie...
Znaczy nie twoją byłą.
E, moją byłą szkołę w sensie mojej pracy.
Tak.
Tak. Tu kiedyś uczyłem.
Byłeś pracownikiem, tak.
Stare lata. Matko, kiedy to było?
Ile lat? Też sporo, nie?
No Michaśka już na świecie była. Przez pięć lat się tam uczyłem, no. A teraz idziemy dalej. No i co, żegnamy się.
Tak, idziemy dalej.
Ale patrz, ptaszek jakiś. Uuu. Chyba się jakaś krzywda stała. No to co?
No to jest w przyrodzie tak jest, nie?
To w dzisiejszym odcinku to już tyle. Dajcie łapki w górę.
Dajcie łapki, oglądajcie. W ogóle super dziękuję. Taki odbiór mojego tego ostatniego filmu Back to School.
Dwóch chyba. A poprzedniego też.
No. Poprzedniego też, ale trochę mniej. Ale rzeczywiście dziękuję za dużo komentarzy. Wszystko, co piszecie, ja czytam, bo ja czytam, akurat tym się ja zajmuję.
Matko.
Czytam, odpisuję.
Ale mnie Marzena mówi, także żeby nie było.
Tak, mówię o komentarzach, także piszcie komentarze, piszcie, piszcie. No i oglądajcie. No i
Do następnego odcinka.
właśnie, to na razie buziaczki, pa!
Pa!